Daszbur, witam Was wszystkich. Jest ze mną Damian.
Daszbur.
Cześć.
Cześć Kamilu.
Jak Wam zapowiedziałem w jednym z ostatnich odcinków, Borys pojechał przedłużać gatunek. Tu jest jego wybranka. <laughs>
Tak.
Jena. Na temat Jeny to powiem Wam więcej Damian. Ale słuchajcie, to jest taka trochę zapowiedź miotu. Zrobiłem to specjalnie, dlatego że tyle wiadomości, co dostaję na temat Borysa, że w ogóle się nie dziwię. Dlatego, że Borys robi furorę w internecie i szczególnie na kanale. Powiem Wam, że wiele osób pyta mnie, z jakiej jest hodowli, kto układał tego psa i tak dalej, i tak dalej. Teraz będziecie mieć możliwość zakupienia psa po Borysie i po naprawdę dobrej użytkowo suce. Później zrobimy takie przybitki. Michał ponagrywa dyplomy, które Jena dostała na Słowacji, w Czechach i w Niemczech, tak?
I w Niemczech.
Także ma tych konkursów ze sobą taką teczkę, taką zaliczonych naprawdę, naprawdę wysoko. Dlatego też zdecydowałem się, żeby Borys pokrył dobrą sukę, a że Damiana znam już kilka lat, jako myśliwy, super myśliwy, wieloletni użytkownik wyżłów, tak?
Tak, no już od kilku lat zajmuję się układaniem i no i kiedyś startowaniem też w konkursach wyżów, kiedy to funkcjonowało w Polsce jeszcze na dość dobrym poziomie. No i dzięki tej pasji poznałem właśnie Kamila i dzięki temu tutaj zajmujemy się trochę kynologią łowiecką.
Tak. Propagowaniem tej kynologii, nie?
Tak, tak.
Polowaniem z tym wyżłem, z tym psem myśliwskim ogólnie. No i Damian sam wyszedł z propozycją, że chciałby Jenę pokryć Borysem. Dla mnie żaden problem, więc też się fajnie poskładało, bo ja pojechałem na urlop, Borys pojechał do Damiana, miał tam seks wakacje, jak myśmy to nazwali, więc sobie spokojnie z Jeną spędził prawie 2 tygodnie. Wrócił właśnie dzisiaj, no i mamy, prawdopodobnie będziemy mieli dzieci, tak?
Tak, mam nadzieję, że doczekamy się miotu, który będzie w drugiej połowie sierpnia. Zobaczymy, zobaczymy. Początek był bardzo dobry, obiecujący i musimy czekać teraz cierpliwie na dalszy rozwój sytuacji, no, na to, co nam natura pokaże.
Puścimy, niech sobie pobiegają, bo jest gorąco, one też mają.
Tak. Dalej.
Borysek.
Borys woli cień.
Nie, on jest zdecydowanie woli w cieniu. <clears throat> Także powiem Wam, że mam nadzieję, że miot wyjdzie. Odnośnie całego miotu, to nie pisać do mnie wiadomości, nie zadawać mi na maila pytań, tylko pod tą zapowiedzią dam Wam numer telefonu do Damiana. Wszystkie informacje u Damiana jako u hodowcy, tak, on jest właścicielem suki. Pracę Borysa znacie, znacie ją z filmów, będziecie ją widzieli cały czas, ponieważ teraz no, Borys praktycznie na każdym polowaniu jest ze mną. Zaczyna się od 1 września, w tym roku wyjątkowo przesunęli nam sezon na pióro, więc od 1 września zaczynamy polować na na kaczki, więc będziecie widzieli Borysa w akcji w wodzie, więc mam nadzieję, że jego reklamować nie muszę. Natomiast Jena się broni sama i wszelkie pytania proszę do Damiana.
Dobrze, jeżeli takie będą, chętnie na nie odpowiem.
Na temat cen szczeniaków jeszcze raz powiem, ja nie udzielam informacji, bo ja nie wiem. Mnie naprawdę to nie interesuje. I my użyczyłem Borysa po koleżeńsku, także tutaj nie ma mowy o jakimś zarabianiu pieniędzy, natomiast wiadomo, że Damian będzie miał swoje tam koszty i będzie chciał sobie te szczeniaki sprzedać. Dlatego będziecie chcieli naprawdę użytkowo dobrego psa i eksterierowo naprawdę świetne. Obydwa są czempionami, bo Jena jest z...
Może nie, Kamilu, nie tyle czempionami, ale bo w Polsce ze względu między innymi na pandemię Związek Kynologiczny wprowadził przegląd hodowlany.
Mhm. Aha.
No i moja suka właśnie to ma. No i w tym miejscu chcę dodać, że oczywiście jest to zarejestrowana, szczenięta urodzą się w zarejestrowanej hodowli w Polsce, w Związku Kynologicznym w Polsce i no jak najbardziej jest to planowany i legalny miot, tak?
No tak, no to pewnie, to oczywiście, że tak. Natomiast użytkowo, naprawdę pod względem użytkowo typowo łowieckim, moim zdaniem będzie górna póła. Także tutaj nawet nie ma co dyskutować. Później się to odbija przede wszystkim w układaniu tych psów, tak? Kupowanie psa z dobrego źródła ułatwi wam układanie psa. A może będzie tak samo głosił jak Borys. No, Borys jeszcze w amoku miłosnym widzę. <laughs> Także co?
Czekamy.
Teraz będziemy czekać do połowy sierpnia.
Tak, czekamy, Kamilu, na efekt i mam nadzieję, że później spotkamy się z kamerą jeszcze może przy szczeniakach.
A no to na pewno. To już pewnie we wrześniu się spotkamy na jakichś kaczkach u ciebie.
Tak, jak najbardziej zapraszam. <laughs>
Dobra, idziemy ponagrywać jeszcze tam Michał powrzuca trochę tych przybitek z tych dyplomów i tyle. Także zapraszam.
Tak.
Jak się już urodzą, proszę dzwonić do Damiana.
Dla osób, które troszeczkę znają się właśnie na różnych systemach hodowlanych wyżów, na pewno odnajdą w tych zdjęciach, tych dyplomów jakieś wartościowe rzeczy.
No tak, na 100%. Ja widziałem same oceny czwórki, trójki, czwórki, dominowały czwórki, <laughs> jeżeli chodzi o Jenę, tak? Także, a Jena jest w hodowli słowackiej, czy...
Jena jest z hodowli słowackiej, Jena nosi przydomek od Blawi, bo tak to się czyta. I to jest stara hodowla. No nie chcę tutaj się rozgadywać na temat tej hodowli, bo to są takie specjalistyczne rzeczy i to można sobie zresztą sprawdzić też w internecie i każdy, kto będzie zainteresowany, może sobie sprawdzić. Jena od Blawi. Pisze się to Jena od Blawy przez V.
i nie ma problemu.
Czyli mamy miot skojarzenia czechosłowackiego, bo Borys Czechy, <laughs> a Jena Słowacja, więc połączyliśmy dwa kraje znowu w jeden.
Tak, tak. Mamy czesko-słowackie połączenie w Polsce.
Tak. Także zapraszamy, ktoś będzie chciał, to ja mogę tylko polecić.